Pojedynek Pniówka Pawłowice z Odrą Wodzisław to mecz na szczycie tabeli trzeciej ligi grupy opolsko-śląskiej. Tyle tylko, że tej dolnej. Drużyny, które miały walczyć o awans w tym sezonie do grupy mistrzowskiej, zawodzą swoich kibiców. Odra przed tym meczem twierdziła, że jest mocno zmotywowana przed spotkaniem z Pniówkiem. W ten mecz lepiej weszli jednak gospodarze, zagrażając bramce Mateusza Łobaczewskiego. I w 14 minucie meczu Tomasz Zyzak wyprowadził gospodarzy na prowadzenie, a arbiter tego spotkania bez wahania wskazał na środek boiska. Zyzak Łobaczewskiego pokonał strzałem głową po dośrodkowaniu z rzutu rożnego.
Tak można powiedzieć, mecz za 6 punktów, bo mecz na dnie tabeli. No, musieliśmy przełamać swoją złą pasę, tym bardziej, że mecze u siebie się powinno wygrywać, a poprzednie mecze no, nie były po naszej myśli. No dzisiaj musieliśmy wygrać za wszelką cenę, nieważny był styl, nieważne było jak, ważne, żeby 3 punkty zostały w Pawłowicach.
W trakcie pierwszej połowy w Pawłowicach pojawili się również kibice Odry Wodzisław, którzy spragnieni dobrej piłki, której w Wodzisławiu nie widzieli już dawno, postanowili sami zagrać na bocznym boisku. Aktywny na prawej stronie Tomasz Zyzak łatwo mija Bartosza Szymaszka, zagranie na 11 metr. To uderzenie jednak zablokowane i Mateusz Łobaczewski odprowadził piłkę wzrokiem.
Były momenty w wykonaniu naszym dobre, bynajmniej pierwsze 20 minut pierwszej połowy zdobyliśmy w tym czasie bramkę, no postanowiliśmy się troszkę cofnąć i zagrać z kontry. No, w tym momencie troszkę Odra przejęła inicjatywę, no i była groźna, tym bardziej w stałych warunkach gry. No ale zdołaliśmy utrzymać wynik do połowy. No w drugiej połowie też walczyliśmy z tym, żeby utrzymać go, no i po kontrach. Troszkę się na mecz ułożył, czerwona kartka, później dwie szybko zdobyte bramki, no i 3 punkty zostały w Pawłowicach.
W drugiej połowie Odra doszła do głosu. Swoją szansę miał Dawid Michalak, którego piłka trafiła w głowę, ale nie znalazła drogi do bramki. Gospodarze czuli napór Odry i starali się kraść cenne sekundy. Odra dobrze weszła w drugą połowę i nie zwalniała tempa. Piłkę na prawej stronie wywalczył Tomasz Młynek. Zagrał do Łukasza Sela, który jednak nie zdołał pokonać Michała Podolaka. A gospodarze w drugiej połowie wyszli z jedną zabójczą kontrą, która skończyła się bramką na 2-0. Strzelcem tej bramki był Mateusz Sitnik. Była to 70. minuta meczu.
Chwilę później arbiter tego meczu za drugą żółtą kartkę wyrzucił z boiska kapitana Odry Wodzisław Piotra Sławika. W obozie gości tą decyzją byli mocno oburzeni, twierdząc, że zawodnik Odry trafił w piłkę. Wracając do samego spotkania, czy zdaniem Tomasza Zyzaka ranga tego spotkania jest mocno zaskakująca, bo obie drużyny miały walczyć w tym sezonie o awans.
Patrząc na zeszły sezon, po naszym trzecim miejscu, no nie spodziewałem się tego, że zaczniemy tak słabo sezon, ale było, minęło, żyjemy kolejnym meczem. Dzisiaj to już jest historia, można się pocieszyć 2-3 dni, ale już trzeba myśleć meczem z BKS-em i poszczycić o kolejną zdobycz punktową.
Tomasz Zyzak miał w tym meczu szansę strzelić swoją drugą bramkę, ale po strzale z rzutu wolnego piłka powędrowała jakieś 2 metry obok bramki Łobaczewskiego, a kibice Odry stracili cierpliwość. Odra kolejną szansę stworzyła sobie po strzale Tomasza Młynka, w bramce jednak pewnie Michał Podolak.
Każdy przeciwnik gra inaczej, nie? No dzisiaj Odra nam trochę nie pozwoliła nam zbyt dużo, ale udało nam się wykorzystać to, co mieliśmy. Ale wracając do Odry, no trener jeździł na poprzednie mecze, mówi, że Odra też nie gra nic, tak samo jak i my. No, można powiedzieć, była równym przeciwnikiem w dzisiejszym meczu, no ale my zdobyliśmy 3 punkty i cieszymy się ze zwycięstwa.
Trzecią bramkę dla gospodarzy strzelił w 90. minucie meczu Paweł Woniakowski. Gospodarze zatem wysoko pokonali Odrę Wodzisław 3-0 i po meczu mogli odtańczyć taniec radości. Pojedynek ten był również ostatnim dla trenera Mirosława Szwargi. Czy w szatni Pniówka nie żałują, że szkoleniowiec opuszcza ich drużynę?
No szkoda, z jednej strony szkoda, z drugiej strony no, sam trener powiedział, że trzeba może nowej krwi. No nie będę wypowiadał się na ten temat, to już jest decyzja zarządu, nie moja. My musimy po prostu wychodzić na boisko i grać swoje.
Pniówek zatem odbił się od dna, a Odra w dalszym ciągu okupuje ostatnie miejsce w ligowej tabeli, nie wygrywając jeszcze meczu w trzeciej lidze. Obie ekipy zmierzą się teraz z drużynami z Bielska. Pniówek powalczy z BKS-em, Odra natomiast na własnym stadionie podejmować będzie drużynę Rekordu.